Ja nie neguję AI, bo tak jak mówię, jest to przepotężne narzędzie i jeden konsultant uzbrojony w AI może wykonywać pracę pięciu konsultantów bez AI, to prawdopodobnie lepiej.
Tak.
Tak, i to jest, wiesz, to jest trochę Pareto. Stawiam w ciemno, że to będzie Pareto, że 80% use case'ów jest po prostu bardzo prostych i do rozwiązania. Inne da się oprogramować. Wiesz, no to, z czym się nie zgodzę, akurat ostatnio sporo siedzę w medycynie i w marketingu medycznym i wiesz, no te narzędzia coraz lepiej udają empatię.
Mhm.
Coraz są, wiesz, są nieskończenie cierpliwie i inne rzeczy.
No tak, udawać, tak. Mhm.
No przecież jak nastąpiła ta zmiana modelu czata GPT 2 czy 3 miesiące temu, ja modelowałem jakieś dane pół dnia z nim, jakieś takie, musiałem dużo wymyślić nieistniejących danych, w sensie domyślić się wielkości pewnego rynku. Jak on mi zaczął gratulować po każdym pytaniu, jak jestem genialny i w ogóle, wiesz, ja po paru godzinach pracy miałem więcej pozytywnego, emocjonalnego feedbacku niż od mojej matki przez całe dzieciństwo, wiesz, i to było <laughs> zarąbiste, więc
No tak, to jest, wiesz. Wiesz, mnie to z kolei irytuje właśnie. Ja bym chciał, żeby tego nie było, bo mnie, wiesz.
tak, ja czasami też bym powiedział, bądź bardziej tutaj do krawędzi.
Mhm.
To jest narzędzie i jak to zmodelujemy, wiesz, i jak je wykorzystamy, to tyle wyjmiesz.
No ile wsadzisz, tyle wyjmiesz.